Jeden z szefów Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów, Paweł Deluga. Pawle, 11 walk i zacznijmy od samej góry. Daniel Bralewski, Jacek Sieksa, Gać. Knockout. Pas, nie będzie jednak pasa w Wyszkowie. Na pas w Wyszkowie trzeba jeszcze będzie poczekać. Ty jako wyszkowianin, jak się z tym czujesz?
Powiem tak, zacznę od tego, że cała gala wyszła po prostu świetnie. Już dawno nie byłem tak zadowolony z imprez, które robię. Zawsze coś mi tam nie pasowało. Myślę, że bardziej w mojej głowie, bo taki mam charakter, staram się być perfekcyjny. Tu wyszło bardzo fajnie, bardzo dużo takich akcentów fajnych, ludzkich i dzieci były, i gdzieś tam jadły sobie paluszki na podłodze i były całe rodziny, także jestem zadowolony. No troszeczkę, w cudzysłowie powiem, Jacek nam popsuł to kurpiowskie, wyszkowskie święto, ale sportowo zasłużenie, fajny naprawdę chłopak. Powiem tak, no chciałbym, żeby Daniel miał ten pas, ale powiem tak, no poszedł w bardzo dobre ręce i też się cieszę. Także fajnie, no. Gala bardzo dobra.
Dobra, no to Jacek Gać w ogóle, no wiemy, no Daniel Bralewski to jest gdzieś tam twój wychowanek, teraz trenuje w Palestrze, więc powiedzmy reprezentuje inny klub, trenuje w innym klubie, ale jednak chyba boli serce, że ten pas nie będzie w Wyszkowie.
Boli? Nie, no nie, <laughs> słuchajcie, nie mam takich emocji. Ważne, że sport się kręci, ważne, że sportowiec to zdobył, Jacek Gać. Tak samo dzisiaj stawialiśmy na Daniela Strzemińskiego, w sensie tak, w takich wycenach. Wygrał Marcel Gielezy z Wrocławia. Nie ma tego złego. Każda sytuacja, każde coś, drzwi otwiera nowe drzwi, tak? Więc pas Kurpiowskiej Kuźni Mistrzów pojechał do Wrocławia. To też dobra promocja, rozszerzenie, że tak powiem, rynku, nowe polubienia, o wiele większy zasięg Kuźnia miała jeszcze teraz, czyli to ciągle się buduje. Liczymy, że ciągle pozyskamy jakiegoś, tak powiem, w końcu strategicznego sponsora, choćby takiego, który chce się promować na razie na Mazowszu, a może później w Polsce. I chyba idziemy bardzo dobrze w tym kierunku. Także ja jestem zadowolony.
Paweł, a propos jeszcze strony sportowej, zapytałem Jacka Gacia o rewanż, jeden rewanż z Karolem Osiewickim.
Tak.
Powiedział, nie wykluczam. Pierwsza walka o tytuł podwójnego mistrza Kurpiowskiej Kuźni.
No Daniel jest, Karol Łasiewicki jest pierwszym w ogóle mistrzem, który zdobył pas. Myślę, że zasługuje. Karol na pewno nie zejdzie do 8-6, ale wydaje mi się, że Jacek ma możliwość wjechać na 9-1 i w 9-1 o pas, no jak najbardziej, tak? I wtedy no Jacek miałby szansę na podwójne mistrzostwo, tak?
No może jakiś limit umowny. No zobaczymy, no to wszystko w zależności jak będą chciały media, jak będzie chciał Facebook i tak dalej, jak będą chcieli kibice. No dzisiaj jestem zachwycony kibicami, bo nie zapełniliśmy hali już chyba od 3 czy 4 gal. Dzisiaj pełniutka hala. Także życzę każdej organizacji, żeby ta hala była pełna, szczególnie kiedy już nastąpiła taka wycena. To jest 20. gala. Na początku zapełnialiśmy, bo byliśmy nowi i tak dalej, jak wszyscy, a później gdzieś to umiera. U nas to nie umarło. Mieliśmy malutki kryzys ostatnio, teraz idziemy w górę, czyli już się obroniliśmy. Jestem zadowolony tutaj z chłopaków, wszystkich, co pracują jako taka firma, marka, Kuźnia, idzie coraz bardziej i jestem z tego mocno zadowolony.
A ze swoich zawodników z kogo jesteś zadowolony? Bo były zwycięstwa, były porażki, więcej zwycięstw niż porażek, ale na pewno są punkty jaśniejsze i ciemniejsze na tym krajobrazie pobitewnym.
A kto przegrał z moich zawodników?
No, Bralewskiego traktuję jako twojego zawodnika.
Nie no, żartuję. Daniel zawsze będzie moim zawodnikiem, mimo iż startuje już teraz w pełni pod palestrą. Pozdrawiamy trenera Łukasza Rolę, ale ja go zawsze będę traktował.
Pozdrowienia dla Chicago.
Dla Chicago, bo walczą teraz w Chicago, wygrali. Gratulacje i dla Arka Wrzoska, i dla Łukasza Roli. Myślę, że też tak powiem prywatnie, Łukasz już dawno zasłużył na tego typu galę jak Glory w Chicago. Także fajnie. Kurczę, straciłem wątek. O czym mieliśmy mówić?
No, że kto był jasnym punktem, kto był ciemnym punktem, z kogo jesteś zadowolony, z kogo niezadowolony.
Powiem tak, nie ma tak. Grzesiek Bołtromiejuk miał ciężką walkę, bo tak, w końcu po latach trafił na galę, była to walka otwarcia i jego przeciwnik chciał walczyć w kaskach, czego Grzesiek nie lubi i miał problemy, że tak powiem, z widocznością, bo on nie jest takim zawodnikiem, że tak powiem, kaskowym, więc było mu ciężko uruchomić to prawą rękę, ale ważne, że w trudnej sytuacji wyszedł na 2-1 i jestem z niego Grześka bardzo zadowolony. Później walczył no, Michał Kępisty, no powiem szczerze, rośnie nam chłopak, który jak przewalczy dobrze rok, półtorej, to jest kolejny pretendent do któregoś z tytułów. Jeszcze zobaczymy, czy to będzie 8-1. Pewny siebie, znałem, to jest w ogóle też go dopiero poznaję, na sali jest bardzo grzeczny, taki fajny, taki gdzieś wycofany, a tu po prostu to było jego miejsce, zabierał to pole, szedł, gniótł i powiem szczerze, chyba z Michała jestem najbardziej zadowolony, bo taki największy rozwój. No niesamowity Marcin Rojek, który miał ostatnio dołek, bardzo słaba walka i przegrał. Teraz się odbudował, walczył już wyprostowany, godnie. No, Marcin jest fajny też medialnie, ma tych kibiców, chyba z 60 przyjechało tylko dla Marcina Rojka. Ważne, że się poprawił, że jest progres, ja się umiem cieszyć z małych rzeczy i to jest fajne, tak? No co, no Daniela szkoda, jak zawsze będzie mi go szkoda, bo to takie moje sportowe dziecko, mój wychowanek, no ale może to jeszcze nie ten czas, może to nam nie było dane.
Łopiało, Majewski.
No co Łopiało Majewski? Łopiało wyciągnął wnioski po przegranej, nie dał się rozhuśtać Majewskiemu, mówiąc krótko. Trzymał wysokie tempo od razu w pierwszej rundzie. Majewski też chyba odrobinę był słabiej przygotowany jak rok temu, ale myślę, że dobrze, że do tego rewanżu doszło, bo Łopiało
Słabiej przygotowany, ale wyglądał naprawdę jak gladiator, jakby nie miał tych 45 lat.
nie miał, no chłopak Majewski czy Olek Adamiak, Wojsko Polskie, no tacy ludzie jak do mnie piszą i chcą zawalczyć, to zawsze chętnie im to daję, bo zasługują na to. Czego dzisiejsze pokolenie chyba XYZ tego nie robi. Jest jakiś regres, tragedia powiem szczerze, z młodzieżą, będę znów o tym mówił i szkoda, tak? Cieszę się, że utrzymujemy poziom sportowy, tak? Obroniliśmy się, jak to mówię, u nas nie ma no whisky, no mercy, to jest sportowe wydarzenie rodziny z dziećmi, a przy okazji bardzo wysoki poziom sportowy i ja się z tego cieszę, że wyszliśmy z pewnego kryzysu i idziemy w górę.
Będzie trylogia?
Trylogia kogo?
Łopiało i Majewskiego jest 1-1.
Jest 1-1, jeśli chłopaki będą chcieli, jak najbardziej, dlaczego nie, zasługuje na to każdy i Łopiało powinien dać Majewskiemu. Czy Majewski, no wiesz, latka lecą, 40 chyba 5 lat, o ile się nie mylę, także pełen szacunek. No nie wiem, no zobaczymy, to zależy od nich. Kuźnia stoi na pewno otworem.
No to jeszcze ostatnie pytanie na sam koniec. Kiedy i gdzie te dwa koguty ponownie zapieją?
Najprawdopodobniej, takie są przesłuchy, koguty zapieją w Rzekuniu, pewnie około marca. Później około października zapieją znów w Wyszkowie i pewnie około listopada zapieją znów w Ostrołęce, więc jak wyjdzie dobrze, to będą trzy kurpiowskie kuźnie mistrzów. A powiem też taką ciekawostkę i zapraszam kolejne firmy do współpracy. Dziękuję Charakterni, którzy zaczęli z nami współpracę, będą ubierać naszych zawodników. Jakby, że tak powiem, tą zimę chcemy przepracować nad już pełnym wspólnym logem, blendami, napisami z Ostrołęką i tak jak mówię, już pracujemy nad wspólnym kanałem, nad jedną stroną i ten zasięg naprawdę nam się robi większy, robi nam się fajna do tego, że tak powiem, idea ziemi kurpiowskiej i ja uważam, że jesteśmy na dobrym kursie, bardzo dobrym kursie.
No i obyście nie zboczyli. Paweł Deluga, jeden z organizatorów niezwykle udanej, jubileuszowej, no a przede wszystkim spektakularnej Kurpiowskiej Kuźni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich, szczególnie pozdrawiam swoją rodzinę, że dają radę <laughs> ze mną, kiedy tak robię te wszystkie wydarzenia. Dziękuję żono, całuski dla dzieciaków, pozdrawiam.